Dożynkowe tradycje, barwy i smaki. W Skarbimierzu Osiedlu odbyło się gminne święto plonów. Uroczystość rozpoczęła się mszą świętą, a następnie mieszkańcy ruszyli w barwnym korowodzie. Na czele poczty sztandarowe i delegacje z koronami dożynkowymi.
Jak co roku zbieramy się tutaj całą naszą społecznością gminną, żeby podziękować przede wszystkim Bogu za te plony, które mogliśmy w tym roku zebrać.
Najważniejsze to, co łączy naszą wspólnotę, czyli to, że jesteśmy właśnie samorządni, samodzielni i możemy świętować to, co osiągnęliśmy.
Sołectwa zaprezentowały starannie wykonane wieńce z tegorocznych zbóż. Każdy z nich był nie tylko symbolem plonów, ale też efektem wielu godzin wspólnej pracy.
Misternie, precyzyjnie dobierałyśmy, suszyłyśmy kwiaty, tworzyłyśmy z nich bukieciki, a potem oplatałyśmy sznurkiem jutowym wokół stelaża.
Ile osób mniej więcej przygotowywało, w jakim czasie koronę?
Od maja pomalutku przygotowywaliśmy, budowaliśmy już koronę, tak jak Irek powiedział, 2 miesiące i myślę, że tak do 15 osób brało w niej udział.
Nie zabrakło również poczęstunku przygotowanego dla uczestników. Stoły uginały się od tradycyjnych potraw i domowych ciast. To była okazja do wspólnego spotkania i rozmów przy smakołykach.
Ciasta to nie tylko my, bo to przyszły ciasta z różnych wiosek również. Mamy pierogi, mamy chlebek ze smalcem i ogóreczki kiszone.
Na scenie prezentowali się artyści, którzy dopełnili święta muzyką i występami.
Z naszej biblioteki solówki, Młodzi Gniewni będą dzisiaj tutaj rozrywać wszystkich na strzępy swoją muzyką. Potrzeba Band to jest zespół z Lipek. Potem oczywiście znani wam wszyscy Voice Symphony, a następnie będzie Sumpuastic.
Dożynki w Skarbimierzu Osiedlu stały się podsumowaniem całorocznej pracy rolników i zarazem radosnym świętem całej społeczności gminy Skarbimierz.